Okej, hehe. Teraz go zarymuję. A. Są nowiny.
Cześć, witajcie w kolejnym partii przygód z Arkunderem. Dzisiaj ze mną na Skype'ie jest...
Witam, to ja Zabrze i razem z Arkunderem dzisiaj nakręcimy kolejny part.
Dobra, więc dzisiaj będzie śmieszny part, a mianowicie opowiemy o naszym zwariowanych debilach w klasie. Konfidentach. Zaczynajmy o pierwszym incydencie, który miał miejsce we wtorek. Nie, we wtorek, w środę. W naszej klasie na lekcji przyrody. Lekcja pierwsza. Ta, da, da, da.
<laughs> A więc tak, nasz kolega, jeden z klasy, powiedz Arkunderze, co zrobił.
Pani się go zapytała, ile wynosi 1 kilometr. On powiedział 2 metry. Kolejnym incydentem było, kolejny, już trochę bliżej byli, ile wynosi kilometr? 100 metrów. Już coraz bliżej, coraz bliżej byli. Ale to nie koniec, wracajmy na kolejne lekcje. Co to dalej było, Zabrze?
I on też dostał na przyrodzie 3 pały na jednej lekcji. Na pierwszej.
No, trzy pomylone lekcji. Za to, że nie przygotował się, za to, że powiedział, że kilometr to 2 metry i za to, że <laughs> nie miał 20 kartek w zeszycie <laughs> wyrwanych. Bo wyleciały z zeszytu.
Tak. <laughs> Tak. I jest też bardzo dużo z nich konfliktów. W ogóle nasza klasa jest tak głupia, że prawie co miesiąc chodzimy wszyscy chłopacy do pedagoga.
<laughs> Nie, żeśmy dawno temu nie byli, ale...
<laughs>
No tak, to prawda. Szczególnie on chodzi, on już, to jest jego koleżanka. Pedagog to jego miła koleżanka, bardzo znana mu. Już ją zna od 3 lat.
Tak.
Bardzo dobrze. Dobra, a ja przejdźmy może do Margo. Dzisiaj sobie może pójdę na królową, sam, bo sam ją ubijam, ale ciekawe, czy będzie pusta w ogóle, bo to jest sukces, żeby ona była pusta. Jak myślisz, Zabrze? Dam radę po raz drugi?
Tak.
No, a on powie o swoim koncie, Zabrze.
No, ja sobie tutaj teraz biję 71 level, założyłem Herokusze i 4 unikaty i teraz coś chciałem zrobić, ale już zapomniałem gdzie. Poszedłem do Eder i kurde, coś się zagubiłem. Aha, na Minotaury poszedłem, dobra, dobra.
<laughs> Dobra.
A w ogóle teraz jest quest wielkanocny z tymi jajkami, co trzeba zanosić do Johna Patryka.
No, ja 16 z Ega to przesrałem. I nawet nikt...
Ile?
16.
Ale co 16?
No jest Ewek przesrałem na to.
A, ja 27.
<laughs>
<laughs> W uzależnieniu od razełek.
Mogę raz królową ubić do filmiku?
Ale też miałem taką przerwę tak.
Kurde! Masz samą blokadę pisania na czacie przez 7 godzin. Cholera.
A ja też w ogóle miałem tylko przerwę w expieniu, ponieważ biłem 58 level, albo bodajże 57 i nie expiłem przez długi czas na moim koncie Zabrze, ale teraz znowu się wziąłem w garść i teraz bardzo szybko expię i dobrze mi idzie na razie.
Konfidenci. Jest git.
Napiszę jej może, że będziesz na filmie.
O, już jestem na Minotaurach.
Ciekawe, no.
Dedam na 71 levelu z takim jak ja mam, to dedam jest najmniejszą łatwością.
Dobra, no to ciekawe, dzisiaj byliśmy sprawdzian klasisty, musimy się pochwalić.
O, właśnie. Chyba dostanę 20 punktów, jak dostanę, to się będzie cieszył. Bo naprawdę trudny był, no nie?
No, naprawdę, był bardzo trudny.
O, topór mi się lotnął, mój pierwszy topór z Minotaurów na tym koncie.
Tutaj ze mną jest gracz Terraju i bardzo ją serdecznie pozdrawiam. O królowej.
Ja tutaj piszę z jedną taką kobietą o niku Kace Oliwka i bardzo mnie denerwuje, dlatego ją chcę hejtować.
Tutaj ze... No ja tutaj mam kolegę, znaczy kolegę, kurde, sorry, obraziłem ją teraz. Koleżankę Terraju. Ona jest z klanu Nightlife, czyli naszego sojuszniczego klanu.
Kolegę!
<laughs> No i zgodziła się na asystowanie przy moim filmiku do bicia królowej. Będziemy we dwójkę teraz ją las, tutaj zobaczymy, może coś fajnego lotnie.
O, proszę bardzo. Już drugi topór Arkunderze z Minotaurów na tym koncie, no.
Wow, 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 gzy.
No, no, no.
Zarobisz hajsu.
Idę trzech kupić Minotaurów. A nie ma ich, nie ma, oddali. Idę na piętro niżej, tam na podwójne grupki. Może sobie coś wbiję. Te głupie jajka muszę wydropić.
Napisz... Może dodaję do Friends. Może przyjmie. Nie sojuszu. Dobra, kij z tym. Tak się tutaj postoimy.
Iście.
Napiszę może jej kiedy była.
O, jestem tutaj.
Kiedy... Kurde, sorry.
Cisnę te podwójne grupki Minotaurów na auto już.
Ja nie mogę, nie chciałam tego wyciszenia. To tak nudne te wyciszenie. Można nie cholerę można zostać z tym wyciszeniem.
A co tam robisz?
No, czekam na królową z tą koleżanką. Z Nightlife'u. Klanu sojuszniczego, bardzo dobrego klanu. A my tutaj co tam? No, o, ktoś płacił 100K, widzę. No to dobra, to też płacimy i będziemy mieli 2M. Wpłać 100 tysięcy złota. Pięknie.
Okej.
Ech, no, nie będę ciągnął, bo tak pogadamy tutaj z wami teraz, bo nie chce mi się ciąć filmiku.
Bo a tak w ogóle to na tych Minotaurach, tutaj na tym poziomie drugim, gdzie są podwójne grupki, to ja tutaj na moim 111 wojowniku teraz ekspiłem tutaj od 70 do 72, a teraz jak tak tutaj sobie biję na tym Zabrzu, to po prostu myślę, że tutaj się expić nie da. Tutaj jest 5 tych grupek i co? Dalej nic nie ma, żadnego expa, masakra.
Tak, tak. No bo tak jest tymi, to jest bardzo popularne ekspowisko, tymi minotaury. Wszystko mi się myli.
Ale nie chodzi o te, tutaj nikogo nie ma, po prostu Są tutaj tylko 4 grupki ubiłem. Zrespione były. Masakra.
Aha. Ja jestem tutaj teraz na Margo Duel cisnę, bo może chcę sobie wygrać, ale na razie za dobrze mi to nie idzie, bo słaby tutaj jestem jak...
Ach, niestety.
No i co, tutaj, no i trochę jak słabiłem niby. Nawet nieźle, nawet nieźle. Ale wracamy do Margo, może już jest królowa. No dokładnie. Byłoby około 8M dodatkowo. No i tak będzie teraz sobie czekać, tutaj czekać, czekać. Pytanie, kiedy była, mogła być godzina.
Klepnąłem już 2 topory warte 30k. Gzy.
Okej, podam jej linka do kanału.
A tutaj też chcę pozdrowić jednego gracza, legendarne, i bardzo ci pozdrawiamy.
No, pozdrawiamy wszystkich widzów. Z Zorzy i z Huteny. <clears throat> Tutaj widzicie, tak sobie tutaj stoimy. Taka fajna mapka tu jest, takie siedzisko, ale nie można wejść, bo królowa jest taka gruba, że królowa się nie mieści.
Dzisiaj w ogóle nagrywamy tak bez tematu, tak byle jak.
Co?
Tak gadamy o byle czym, bez tematu dzisiaj nagrywamy.
No, taki, no, tacy uradowani, że mamy za sobą sprawdzian. Nie? No już 8 minuta będzie w filmiku zaraz. Może wam EQ pokażę, bo nigdy szczerze mówiąc nie pokazywałam wam EQ, tylko tak, wiecie, z przelotem widzieliście.
Ja się tylko milion i 10 tysięcy expa i już mam level up.
Ja 4,5 M mam do levela, ale zeszłem z berków.
Ile?
4,5.
O, no to idź szybko expi, co ty?
A nie chce mi się, bo to jeszcze prawie pół expa.
O, jest! Pierwsza zbroja z Minotaurów.
Brawo. Ta dla łowcy, tak?
Proszę?
Ta dla łowcy Tancka chyba, nie?
Tak, i dla tropiciela.
Tutaj błękitna przyłbica aplauzu, taki heroiczny hełmik mam. Amulet obfitości lagun, ale to już za niedługo będzie ten naszyjnik z Gonsa. Folgowe rękawice Burkoga. Klejnot nocy pustyni. Młot lodowe uderzenie. Zbroja meduzy, cień otchłani i buty władców grobowców. Takie mam eku tutaj, a tutaj w torbie widzicie rzeczy z Gonsa wszystkie. Dobra, no teraz chyba tak sobie poczekałem tego respa trochę, tak mi się coś wydaje. Nawet nie wiem, czy by nie zrobić pałek jakiegoś, nie wiem, cięcia, bo trochę potrwa chyba. Tak mi się coś wydaje.
Idę spróbować, czy... Arku, jeszcze teraz mi dorać, bo mam tą kuszę od truciny, to założyć strzały od truciny, czy od ataku fizycznego?
No wiesz co, jeżeli masz głęboką ranę, no patrz, najlepsze połączenie to jest głęboka rana plus trutka, tak mi się wydaje. Jak masz w broni głęboką ranę i w strzałach trutkę, to jesteś koks.
Ale ja mam trutkę, ale nie. Ale nie, jak jest głęboka rana i strzał od trutki, to się nie kala, bo ta trutka jest minimalna, więc lepiej już od fizycznego strzały brać.
No niby tak.
O, ale sobie założę strzały na 70 od fizycznego teraz, bo lotem z łowcy skór. Ciekawe, czy ubije się 4 minutaury.
A co tu jest łowcy skór?
Kurde. Mi się lotują klucze z tego i z łowcy skór te strzały i rękawice, jeszcze jakieś tam pierdoły.
No nie, no to piękny, piękny filmik, piękny po prostu, no.
O, tutaj koksie, 81.
Będzie udany, tutaj nas Ardemon widzę zaatakował. Tutaj nas Ardemon zaatakował, kurde no. Dziecko Legii. A Raver tutaj, kurde, Ardemon to koks, nie? On to jest druga postać od Ardemona.
Ja tutaj poszedłem na Reda, na Minotaury i teraz hituję tutaj wojownika 81.
Dobra, musimy go ubić. Ale też pewnie kampią kolejni na nas.
Kurde, za niedługo mi się wyczerpanie skończy już na dzisiaj.
Jak mi Ardemon ciśnie, kurde. Chyba padnę. No.
Niestety, ale za niedługo moja mama wraca i będę musiał kończyć, bo już jestem tutaj z 7 godzin.
O Boże, ale tutaj kurde mam... No jeszcze się unik zrobił, nie? Mój jeden ruch i jeszcze unik walnął. To jest jakieś, nie wiem, porąbane.
No, no. Chyba sobie zaraz pójdę na Demolition.
Dobra, no to widzicie, uporaliśmy się z Ardemonem, ale chyba zrobię cięcie, to może zywy, nie?
No, no dobra.
To cięcie. Okej, cześć, cześć, witajcie. Właśnie jesteśmy już na biciu królowej. Tutaj ładnie bijemy królową, widzę. Myślę, że nam fajnie pójdzie. Myślę, tak ładnie tutaj bijemy ją. Ciekawe, czy coś fajnego pójdzie, czy jakiś taki szajs. Pustak, no to kończymy filmik, to nara.
Nara.